Cześć, witam Was w kolejnym odcinku kursu pisania stron internetowych. No i dzisiaj napiszemy sobie jakiś taki podstawowy szablon, jakąś taką pierwszą stronkę. No więc zacznijmy może od tego, że usuniemy te stare pliki, a nie rename, tylko delete, tak? Tego też usuniemy. Dobrze, no więc kiedy chcecie napisać jakąś stronę, no to powinien być to odpowiedni plik o odpowiednim rozszerzeniu. No więc możecie stworzyć plik o nazwie index.htm, tudzież HTML. Ja będę używał tej skróconej formy HTM i w zasadzie to nie ma większego znaczenia, czy będziecie używać HTM czy HTML. Ja po prostu wolę HTM, no bo jest to krótsze i tam warto ten ułamek sekundy oczywiście zaoszczędzić, tak? Skąd nazwa w ogóle index HTM, HTML? No więc jest to w zasadzie zależne od oprogramowania, które macie na serwerze, ale w większości przypadków po prostu plik, który ma w nazwie index, będzie wyświetlany jako pierwszy. Powiedzmy, że właśnie wchodzicie na stronę jakąś tam www, znaczy www tam to się nie używa, po prostu jakieś blabla.pl czy jakoś tak. No i jeśli tam nie określicie podstrony, no to wtedy się wyświetli właśnie ta index.htm, .html, .php czy jeszcze jakiś tam inny format. Zależy od tego, jak jest skonfigurowany serwer, ale po prostu ten indeks to jest jakby ten główny plik w folderze. Czy jakby był jakiś tam podfolder, na przykład galeria, no to jeśli po prostu dacie ukośnik galeria, no to wtedy można to zrobić tak, żeby się pokazywał plik index.html z folderu galeria. Ale to myślę, że to kiedyś tam w przyszłości, jak sobie będziemy właśnie omawiać serwery, jak hostować stronę, no to wtedy po prostu to zobaczycie. No więc tworzymy plik index.htm. No i od czego w ogóle zacząć ten plik? A więc od deklaracji, że jest to plik HTML, czyli ta linijka doctype HTML. Ona po prostu informuje, że jest to HTML, a ściślej mówiąc HTML5, czyli ta najnowsza wersja aktualnie. Później ważny tag, który zawiera w sobie wszystkie pozostałe tagi, no jest to właśnie tag HTML. Możemy go już od razu też zamknąć, bo w nim będziemy wszystko zamieszczać po prostu. No i przydatna rzecz, jeśli chcecie być tacy, żeby po prostu poinformować przeglądarkę dokładnie, no to można dodać atrybut language, czyli język, no i wpisać PL. No i na początku już chcę zaraz powiedzieć, że można albo używać cudzysłowiów, albo pojedynczych apostrofów. No i w zasadzie to większego znaczenia nie ma, no chyba że chcecie na przykład w atrybucie po prostu zamieścić jakiś cudzysłów, tak? No to wtedy piszecie coś, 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 dajecie cudzysłów, piszecie znowu coś w tym cudzysłowiu i jak widzicie tutaj już to jest błąd, bo jakby drugi cudzysłów to jest już zakończenie wartości tego atrybutu, czyli to jest po prostu błąd, więc ja będę używał pojedynczych apostrofów. Tak dla mnie jest to wygodniej to po prostu, a wy możecie to robić jak chcecie, tylko musicie pamiętać, żeby w odpowiednim momencie używać to odpowiednio, tak? Dobra. No więc jak już mamy ten główny tag, to teraz otwórzmy tag, w którym będziemy zamieszczać informacje o naszej stronie, takie jak na przykład tytuł w tagu title. No więc nazwijmy sobie tą stronkę, albo może moja pierwsza strona. Takie trochę oklepane to, no ale to jest tylko, żeby pokazać, jak to działa. Może na początku ważniejszy tag to jest meta, charset i UTF-8. Ten tag informuje o zestawie znaków, w jakim kodowaniu jest ta zawartość strony. No i UTF po prostu zawiera tam większość tych wszystkich znaków specjalnych, tam charakterystycznych dla danego języka, czyli będą polskie znaki, jakieś tam czeskie, nie wiem, czy cyrylica chyba też w tym jest i po prostu jest to taki uniwersalny zestaw znaków, żeby po prostu praktycznie każdy język był czytelny, żeby się tam to nie pojawiało jakieś dziwne krzaczki, czy jak to tam można nazwać. No i jak widzicie właśnie tego tagu meta nie trzeba w ogóle zamykać. Tych tagów meta oczywiście jest kilka rodzajów, one się różnią atrybutami, no i właśnie na przykład możemy meta name author, czyli po prostu umieszczamy informację o tym, kto jest autorem strony. No więc się podpiszę, wy się możecie swoimi danymi podpisać. No i później kolejny przydatny tag meta, no to może być na przykład description, czyli opis. No, może być to samo, co w tytule pierwsza strona.
No i teraz tak, właśnie co jak widzicie, meta name, czyli nazwa jakby tej danej, którą chcemy tutaj określić, no i content to jest zawartość tej danej. No czyli możemy na przykład właśnie jak jest w Atomie, w edytorze wciskacie Ctrl Shift D i wtedy wam się skopiuje po prostu cała ta linijka, lub jeśli byście na przykład zaznaczyli więcej, no to wtedy wam się to wszystko skopiuje i będziecie mogli po prostu to zmienić. No i jak teraz widzicie, możemy tutaj napisać keywords, czyli słowa kluczowe, które będą tam po prostu te roboty od wyszukiwarek z Google'a i z innych tam wyszukiwarek po prostu będą przypisywały te słowa kluczowe do waszej strony, żeby potem wyszukując tych słów kluczowych, żeby ta strona gdzieś była w wynikach, ale to dopiero jak już to będzie gdzieś na internecie i już te roboty dotrą do waszej strony. No więc dajmy sobie stronka HTML, pierwsza strona i jakieś tam inne, takie jakby tagi, nie? Można powiedzieć, to są. No i tak jak widzicie, te słowa kluczowe oddziela się przecinkiem, żeby było wiadomo, że jest już to kolejne słowo kluczowe. No i jeszcze jest kilka innych tagów. Mogę wam pokazać. Tak jak widzicie, tutaj jest stronka W3 Schools. Ona też wam dam linka w opisie, więc jeszcze tu jest na przykład do odświeżania strony, tam powiedzmy co 30 sekund. No a tak to... No i jeszcze tu potem będziemy używać tego tagu, czyli viewport, który po prostu daje informację stronce o tym, jak wygląda właśnie cała ta przestrzeń w przeglądarce, na której wyświetla się strona. I to będziemy potem używać właśnie przy CSS-ie, trójce, żeby właśnie zrobić tak, jak jest tutaj, czyli żeby po prostu dopasować zawartość do wyświetlacza odpowiednio, ale to będzie gdzieś tam w niedalekiej przyszłości. Dobrze, no więc tak jak widzicie, mamy już nasz cały tutaj element head ze wszystkimi ważnymi informacjami dotyczącymi strony. Jeszcze w przyszłości omówimy sobie kilka innych tagów, które można tutaj wrzucić, ale w tym filmie nie jest to potrzebne nam aktualnie, także przejdźmy do kolejnego elementu, mianowicie body, w którym będzie zawarta, no, w którym po prostu będzie cała zawartość strony, która ma wyświetlić się na ekranie. No i takim, no możemy zrobić po prostu jakiś nagłówek i jakiś tekst. No więc H1, czyli tag, w którym jest nagłówek o największym rozmiarze. Oczywiście to wszystko potem można zmieniać w CSS-ie, ale przy domyślnym braku stylów to będzie największy nagłówek, no to możemy zrobić jakieś przywitanie, witaj.
No i tak jak widzicie, zamknąłem go, żeby nic, co jest już po tym, nie było jakby w tym nagłówku, żeby już była to kolejna rzecz. No i element P, czyli paragraf. No to możemy coś tu napisać. Jest to moja pierwsza strona. Mam nadzieję, że się spodoba. Cokolwiek tu napisać. To jest akurat głupi przykład, no ale nie będę teraz się zastanawiał, co tutaj pisać. No i dobrze, więc zapiszmy sobie może tą stronę i teraz otworzymy ją sobie. I jak widzicie, już się pojawiło. Mamy tutaj określony przez nas tytuł. Tutaj jest ten nagłówek H1, witaj, a tu jest paragraf. Tak, działa, działa. Sprawdzimy zresztą, czy... A, dobrze, nie ma tutaj. Zrobiliśmy sobie pierwszą naszą stronkę, więc zaczęliśmy od deklaracji, że jest to plik HTML, język HTML5. Tutaj jest nasz główny tag, w którym będą zawarte wszystkie inne. No i określiliśmy tutaj sobie, że będzie to strona napisana w języku polskim. Tutaj mamy tag zawierający wszystkie dane o stronie, które niekoniecznie są wyświetlane na ekranie. No i mamy tutaj kodowanie UTF-8, autora, opis strony, słowa kluczowe, tytuł. No a także mamy już też główny tag zawartości, jeśli chodzi o to, co jest wyświetlane na ekranie. No i w tej zawartości mamy właśnie nagłówek i mamy paragraf. No i może Wam jeszcze pokażę, jak to jest z tymi nagłówkami, jeśli chodzi o inne właśnie rozmiary. Zapiszemy, odświeżymy. No jak widzicie, są tu, może tak tego tu dokładnie to nie widać, ale są to inne po prostu rozmiary. Więc możecie używać różnych tagów. Ich tam jest bodajże chyba do H6, może nawet trochę więcej. No ale po prostu każdy ten nagłówek ma jakby inny rozmiar. No więc dobrze, to był taki wstęp do samego pisania stron i w następnym odcinku myślę, żebyśmy mogli się zająć jakimś ładniejszym przedstawianiem, mam na myśli takiego grupowania elementów w jakieś kontenery i to jest właśnie tag div, ale to jeszcze się zastanowię, co by miało być w kolejnym odcinku. No i zapraszam na kolejny odcinek. Do usłyszenia. Cześć!